Rodzinna strefa dzienna. Dom położony przy lesie z ogrodem to idealne miejsce do życia dla rodziny z dziećmi i psem. Parter budynku został zaprojektowany w taki sposób, by tworzyć dogodną przestrzeń do wspólnego spędzania czasu. Dom przed remontem, którego podjęła się pracownia 3deko, utrzymany był w brązach i beżach. Z dawnego wystroju pozostała tylko drewniana podłoga. Zgodnie z sugestią inwestorki w salonie pojawiły się różne wybarwienia koloru niebieskiego, kojarzonego zwykle z klimatem nowojorskich wnętrz. Tworzeniu tej stylistyki sprzyjają także dekoracyjne listwy, wykończenia drzwi i mebli oraz sztukateria. Pokaźnych rozmiarów sofa jest elementem nadającym ton całej przestrzeni. To właśnie z nią korespondują wybarwienia tkanin, obrazów, kolor ścian. Dopełnieniem strefy wypoczynku i relaksu jest narożny kominek zintegrowany z zabudową pełniącą rolę szafki RTV. Rodzinnemu spędzaniu czasu służy również siedzisko przy oknie. Wykonany na zamówienie mebel z szufladami kryjącymi skarby dzieci to nie tylko efektowne rozwiązanie, ale również bardzo funkcjonalne. Po skończonej zabawie można bardzo szybko posprzątać. W przejściowym pomieszczeniu między salonem a kuchnią urządzono jadalnię. Drewniane meble oraz klasyczne formy lamp to ukłon w stronę klasyki, która najpełniej roztoczyła swe uroki w kuchni. Niewielkie wnętrze wypełniła zabudowa w kształcie litery U. Taki układ zapewnia dużo miejsca do przechowywania oraz gwarantuje ergonomię pracy. Górne szafki nie wypełniają jednak całej dostępnej przestrzeni. Dodatkowo, aby nadać im wizualnej lekkości, mają przeszklone fronty. Wrażeniu powiększenia wnętrza sprzyja też okno z widokiem na las oraz połyskliwa, odbijająca światło powierzchnia płytek ceramicznych. Dopełnieniem parteru jest hol, urządzony elegancko i stylowo stanowi integralną część strefy dziennej domu.